Hej, szybki filmik. Co możesz zrobić, jeśli nie masz wystarczającej zdolności, nie wiem, twoje zarobki są za małe, chcesz kupić droższą nieruchomość. Więc jest taki bank, kilka banków, które zgodzą się połączyć dochody. Jest to dość ekstremalny scenariusz i musisz znaleźć osoby, które najlepiej z rodziny, które chciałyby to z tobą zrobić, więc dopiszemy je do aplikacji kredytowej. Weźmiemy 4 dochody pod uwagę, ale na przykład dwie osoby czy jedna będą mieszkać. Więc nie wszystko stracone, jeśli masz za małe zarobki. No i są opcje, aby dodać inne osoby do aplikacji o kredyt. Wtedy one odpowiadają za kredyt, są jakby z polskiego to żyrantami tego kredytu, a właścicielem nieruchomości jesteś tylko ty, tylko ta osoba, co będzie tam mieszkać. Jest mniej banków, znaczy bardzo mało banków, które się na to godzą, ale robimy takie scenariusze, bo no są scenariusze, że ktoś, nie wiem, zarabia dzisiaj mniej, ale spodziewa się w ramach, jak jego kariera będzie się rozwijać, że będzie zarabiać dużo więcej i potem będzie mógł przejąć ten kredyt tylko na siebie. Więc jeśli jesteście zainteresowani tego typu sprawdzeniami, zapraszam do kontaktu ze mną i z moim zespołem. Dzięki i do zobaczenia. Hej!